Bielawska misja Nowa Nadzieja już kolejny rok z rzędu zgromadziła i przekazała świąteczne prezenty w ramach Gwiazdkowej Niespodzianki, którą już po raz piąty przeprowadzono w kinoteatrze Mokis. 22 grudnia sala wypełniła się maluchami, którzy wraz ze swoimi rodzicami oczekiwali na przybycie świętego Mikołaja.
Przez ten okres 5 lat wydaliśmy już ponad 2000 paczek dla dzieci. No dzisiaj jest taki jakby finał tego, co w tym roku robimy. Aczkolwiek już do tej pory, do dzisiaj wydaliśmy około 250 paczek już poza tą imprezą dzisiejszą. No dzisiaj też to przesłanie biblijne dla dzieci, dla tych, którzy tutaj będą, że jednak nawet Mikołaj jest uzależniony od Pana Jezusa. Także.
W programie imprezy nie mogło zabraknąć odpowiedniego wprowadzenia poprzez część artystyczną. Prezenty zgromadzone w ramach tegorocznej akcji oczekiwały tymczasem na swoich właścicieli. Wśród najmłodszych zapanowała euforia, kiedy na sali pojawił się oczekiwany Mikołaj.
No ja jestem jakby głównym koordynatorem tego całego zamieszania, że tak powiem. No, nadzoruję i paczki, występy i wszystko, co tutaj wokół się dzieje. No to jest fantastyczne obserwować w ogóle co roku dzieci, które się uśmiechają, jak dostają te paczki, zwłaszcza że to są z rodzin biednych i myślę, że nie zawsze mają możliwość dostania takich paczek. Większość paczek przychodzi z zagranicy, przeważnie z Niemiec. Są to sponsorzy też od nas. Mamy bardzo wielu sponsorów, którzy pomagają nam co roku praktycznie zdobywać środki na te paczki.
Wzorem lat ubiegłych i tym razem misji udało się przygotować ogromną liczbę prezentów. Każda paczka posiadała inną zawartość, lecz wszystkie wywoływały tak samo dużo radości i uśmiechów na twarzach maluchów.
To są moi ochroniarze tegoroczni, gdyż postanowiliśmy odejść od takiej typowej tradycji Mikołaja, który gdzieś tam wchodzi, ho, ho, ho i tak dalej, tylko zrobić taki spektakl z nutką humoru, z nutką żartu, z nutką muzyki, która ma zabarwienie takie bardziej rozrywkowe. No co, ja od siebie mogę powiedzieć, że dla mnie to jest wielka przyjemność po prostu widzieć wdzięczność w oczach dzieci, widzieć wdzięczność w oczach rodziców, widzieć, że te dzieci są szczęśliwe i to jest taki szczególny czas, szczególny i trudny dla każdego z nas też gdzieś, który w pewnych okolicznościach życiowych znalazł się na takiej, a nie innej drodze życia, ale myślę, że moi przyjaciele, moi <laughs> ochroniarze też mogą to potwierdzić, że to jest najwspanialszy okres chyba w całym roku. Widzieć szczęście, widzieć uśmiech, widzieć wdzięczność w oczach dzieci po prostu.
Tego popołudnia radości z podarunków nie było końca. Po zakończeniu tegorocznej gwiazdkowej niespodzianki blisko 300 najmłodszych bielawian mogły cieszyć się z otrzymanych prezentów.